Cześć wszystkim, dzisiaj przejedziemy windą w hotelu Mikulskim w Gliwicach. Zapraszam do oglądania. Mam tutaj jakąś windę. Zobaczymy jaką. Już przyjechała. Jedziemy na czwarte. Pilawa. No, spodziewałem się coś takiego. Że to będzie badziew. No i tyle no. Co mam powiedzieć? No. Siema. No, Pilawa, no świetnie. Potem zrobię zdjęcie tego. To może przybliżę. Jedziemy na -1. Nawet nie chcę próbować wcisnąć tego pan. No niestety Pilawa bardziej po prostu. Tak wyglądają przyciski. No syf, no. Nawet już wysoki ktoś musi zrobić zdjęcie. Idziemy na parter i kończymy film z hotelu Mikulskiego w Gliwicach. Z Pilawą niestety. Dobra. Siadamy. O. Dzięki za oglądanie. Pa, pa.